Dzień dobry, z tej strony Ninja. No i jesteśmy w Sonic Generations. I dzisiaj przejdziemy jeszcze raz ten sam poziom. Dla czerwonych gwiazd. I tutaj nie zawsze pierwszy akt jest, że nie zawsze ten... Co to było? Że nie zawsze pierwszy akt jest łatwiejszy od drugiego. Page Stage. Green Hill. I teraz nie będziemy tutaj dla speedu biegać, bo my nie chcemy poprawiać swojego rekordu, tylko chcemy zrobić wszystkie czerwone gwiazdy. A to, co wczoraj zobaczyłem, że powinienem mieć 8 żyć. Ale jak tam widzieliście, była pomyłka, bo zdobyłem jedno życie i 100 ringów. I od tych 100 ringów mi nie zaliczyło. Pamiętam, że tutaj jeden był, no. Super. I z tego, co słyszałem, to te czerwone ringi, o tak będę mówił, coś nam dają. I dzisiaj przejdziemy tak dwa razy. Czyli że przejdziemy to jeszcze raz i pójdziemy jeszcze po... Tam i pójdziemy jeszcze do Chemical Plantu, o. Nazywa się Chemical Plant. Nie! Choroba! Ringi zgubiłem, kurde.
Press the X button here to use the spin dash to break through the
No nie! Właśnie tam było ten, o kurde. Wiem tylko, jak to zrobić. Kurde, nie mogę.
Stąd tak trzeba to... Jest! Jak widzieliście, udało mi się. Ja się z nim tak, jakby to powiedzieć, długo trudziłem zawsze. I czasami go omijałem. O, już. Miałem drobne lagi. I tutaj jest ten właśnie taki czerwony ring. Jest. To jest to ukryte coś? Wow, sekret. Kurde, pominął, tam mógł być jeden ten Red Star. Ale już chrzanić to. <clears throat> Wiem, gdzie mógł być jeszcze jeden Red Star. <clears throat> Ale mi się po prostu go nie udało zdobyć. Okej, skoro tutaj nie ma żadnego Red Stara, zobaczmy, czy tutaj żadnego nie ma. Kurde. Gdzieś tutaj jeszcze jeden powinien być. Powinien. Naprawdę to już tyle? Ale tak tutaj nie idziemy ten poprawiać czasu. Tylko po Red Stary. Kurde, zebraliśmy tylko 3 Red Stary. Tutaj postaram się chyba wszystkie.
Jesteś już, Sonic, gotowy? Tak. I tutaj będę dosyć wolno biegał.
Press the A button on your homepad to launch a homing attack that zeroes in on enemies.
Czy mi się zdawało, czy ja właśnie Red Stara widziałem?
Hold down the X button for a boost of speed.
Widziałem tam Red Stara, ale nie wiem, jak się do niego dostać.
Once the boost gauge on the lower left is empty, you can no longer use boost. Defeat enemies or collect rings to refill the boost gauge.
Cholerny jeden.
Press the B button to slide under obstacles.
Wiem, że wiem na bank, gdzie jest tutaj jeden taki Red Star. A na tym... Ale to się po drodze można skapnąć. Kurde. Yeah! Kurde. I tak za dużo speeda nie używam. Super, przedłużyłem się speeda.
Use the left stick to leap between the left and right rails while running.
Na końcu, jeśli się nie mylę, to z dwóch stron są te Red Stary. Ale teraz musimy ciągle tą dróżką jechać. Nie tą, tą. Tak. A raczej nie. Raczej mi się pomyliło. Raczej mi się pomyliły dróżki. To się nazywa speed.
Wiem, że na takich rurach, o właśnie na tych, tutaj niedługo będzie taki Red Star. O, tu jest właśnie ten Red Star. Nie, zebrałem go. Może jeszcze tutaj będzie jakiś Red Star. No bo ja wszystkich Red Starów to ja nie umiem zebrać. No bo w niektórych to ja nie wiem nawet, gdzie są. Ale na Chemical Plant mi się raz udało zebrać wszystkie. Najtrudniejszy poziom, jeśli chodzi o zebranie tych Red Starów. A tam ponad 10 żyć zmarnowałem. O ta! Tutaj trzeba zwolnić. Źle mi się udało. Zapomniałem, że nie mam podań dźwiękowości. No właśnie, o tym mówiłem. Jest! Kurde, 0 ringów. To już koniec? Czy ja się cofam? A nie, dobrze. Mam 3 minuty. 5 minut. Chyba mam.
Zdobyłem prawie wszystkie czerwone gwiazdy. Tutaj chyba zebrałem 4. W tym tutaj też. O kurde. Co chcesz, Tails? Gratuluję ci S rangi. Okej, skoro już mi powiedziałeś to, co chcesz, to teraz lecimy uratować Amy. No właśnie te czerwonych gwiazd wcześniej nie było. A to dlatego, no bo jak przejdziemy te dwa poziomy, to dopiero wtedy się odblokowują. O, no jakby ktoś nie wiedział, co to jest to czarne tutaj z boku i takie żółte jakby FPS-y od Frapsa, to po prostu mam tego Overwolfa włączonego. Bo nie wiem, jak go się wyłącza. Nie! O, jaki fort! Wy to widzieliście? Ale fort! No i teraz pewnie się dziwicie, czemu ty ninja przechodzisz teraz tym 3D Soniciem, a nie tym 2D. Odpowiedź jest prosta. Zapomniałem o tym. No i tutaj będzie taka czerwona gwiazdeczka. No. Nie hamuj, Sonic, hamuj! No właśnie, trudno jak dla mnie ją zdobyć. Start over. Jeszcze raz. Restartuję grę. Nie grę, twój, tylko poziom. A może mi to dlatego tak ladży, bo mam albo full shifta, albo jak to tam się mówi, albo dlatego, bo przesyłam filmik na YouTube. Sonika. Jaki fail. Kurde. Przynajmniej.
O, już trochę nie ladży. No i tak jak... Nie! Kurwa. I udało mi się, ale to takim fartem. Ja walę! Nie dość, że mi ladży, że trudno grać, to na dodatek jeszcze tamtego Red Stara zebrać nie mogę. Przepraszam, że mi tak gra ladży. Tylko wcześniej mieliście nie Full HD. I dzisiaj chcę dla was nagrać Full HD na frapcie. Na frapsie tego Sonika. Tylko jak będę nagrywał Full HD, to mi Sonika zjada. Chodzi o to, że ladży. Co ci się Sonic dzieje? Super. No ej, Sonic, uspokój się. Mam w końcu tego Red Stara. Teraz to ja sam mogę cisnąć. O tak, właśnie nie tam to pamiętałem. Tylko nie wiedziałem, że to to akurat teraz.
Biegnę se na luzaku.
These boxes can be pushed. Move up close and push to move them around. You can kick them away by pushing them while boosting.
Nawet nieźle. Tylko nie pamiętam, żeby to było w pierwszym Sonicu, ale oczku. Właśnie tutaj też jest Red Star. A trudno tutaj wskoczyć. Prawie mi nie trafiło. Gratulacje, panie nieudacznik. Tutaj nie ma żadnych Red Starów, więc tutaj mogę sobie na małym speedziku cisnąć. O ty w dupę jeża!
Button while skydiving to speed up.
Kurde! Z takimi lagami to trudno się dziwić, że ci się nie udaje. Ile ja sobie mogę czekać? Cholera, 1 FPS, 0 FPS-ów. Jest już nareszcie. Może kiedyś to jeszcze powtórzę, ale jak na razie to ja nie mam czasu w Sonicu. Kurde. Poziom wodny.
O, to jest mega. Plus jedno życie, plus speed. To takie platformy widziałem w Sonicu, ale takie inne. A, no bo to była taka chińska podróbka Sonika, o. Teraz mi też to nie doliczyło życia. Teraz tutaj głównie chodzi, by przetrwać. No bo za kilka... No bo za minutę chyba. To wszystko będzie zalane wodą. Dlatego trzeba się sprężać. No i można się utopić. Lepiej nic nie będę klikał. Ej, nie, to nie posłużę się ten. Tutaj dosyć ladży. Super. Fajna dupa, ale mamy kilka tych Red Starów. Ała! Super, mamy eskę.
Sonic!
Tails!
This chemical plant feels I'd never forget a smell like this.
Ja chcę jak najszybciej ten odcinek skończyć. Postanowiłem, że wam nagram w Full HD. Ale nie mogę nagrywać w Full HD. Bo inaczej tak mi ścina Sonika, że głowa mała. O supo. Nie. Nie ty, gość. Nie ty, Sonic. Jedynka, inny Sonic. <laughs> Inny Sonic. Młodszy Sonic. Challenge Music. Chodźmy. Ja też lubię tą muzykę w tym, jak się bije z tym, jak on tam ma? Z Metal Soniciem. O, i tak w ogóle to, co Chao nam teraz powiedział, to powiedział nam to, że jeśli walniemy w taki kubełek, nie wiem, jak to poprawnie nazwać, to wtedy wejdziemy do takiej rury, no i tak jakby będziemy płynąć razem z wodą. O, właśnie o coś takiego chodziło mi. No ale jak mamy już pierwszego Red Stara. Oj, walnąłem mikrofonem. O, ej, a tak w ogóle. Co to? A, dodatkowe ringi. Stąd? No chyba was pogrzało. Ja myślałem, że to z drugiej strony będą. Powiem tyle. Ten poziom to dopiero pikuś. W porównaniu z poziomem, gdzie będziemy ten w 3D, te poziomy to na razie pikusie, w porównaniu to, co będziemy robić w 3D w Soniku. Tam to będzie coś takiego, że coś nas będzie spychało. No nie wiem jak was, ale mnie na padzie spycha tam. I tam co chwilę muszę klikać spację. Muszę wyczuć. Raz spacja, raz spacja.
Kurde, woda. Jak ty wody, Sonic, nie lubisz. Twoi fani też go nie, też wody nie lubią. Ja lubię wodę. Kurde. O ty w dupie jeża. Dajcie mi tego Red Stara. Jestem ciekawy, kiedy zacznę się topić. Czuję się trochę, jakbym grał w Sonic Rivals. No ale chyba w ogóle z tego nie nagram, chyba że jak się nauczę wgrywać tak jakby gry z PSP, a komputer. Jest. Nareszcie. To już by było na tyle, no bo ladży jak choroba. Mamy eskę, super. Perfect bonus. To do kolejnego odcinka Sonic Generation. No i cześć.